Does infinity exist?
Czy nieskończoność istnieje?
It makes our heads spin.
Na samą myśl o niej kręci mi się w głowie.
Infinity is very large. It's too big, infinity.
Jest piękna i ekscytująca. Gdybym myślał o tym, że po śmierci już zawsze będę nieżywy.
Hmm.
Gdzie szukać prawdziwej nieskończoności? Czy to liczba, koncepcja lub miejsce? Pewnie wszystko naraz. Wskazuje na coś nowego.
Does infinity exist outside of our minds?
Czy istnieje poza naszymi umysłami? Nieskończoność rządzi się innymi zasadami. Sumowanie czy mnożenie nieskończoności prowadzi do dziwnych paradoksów. Ile to jest nieskończoność plus nieskończoność? A to dopiero początek. Ciągnie się bez końca. Czy możemy ją objąć i powiedzieć: oto i ona? Nieskończoność. Dla mnie to również emocje. Czuję, że jestem potężniejsza, bo wiem, jaka jestem mała. Być świadomym znaczy zmagać się z nieskończonością. Możemy tworzyć piękno i doświadczać cudów, niezależnie od tego, jak ulotne są nasze przeżycia. Ustalenie, że jakiś obiekt fizyczny jest nieskończony, byłoby niezwykle ekscytujące.